Can I be your superhero? Superhero. Superhero.
Siemanko, witajcie na kanale CarsCheck.
Ja jestem Darek.
Ja jestem Mariusz, dawno się nie witaliśmy w sumie.
Dawno się nie witaliśmy w ten sposób. Oczywiście seria tuning od zaplecza i dzisiaj od zaplecza zapytamy naszego gościa, a naszym dzisiejszym gościem jest...
Adam, cześć. Przyjechałem golfem. Samochodopodobnym czymś.
Adama możecie kojarzyć z tego Instagrama. Gdzieś się będzie wyświetlał oczywiście. Adaś, skąd przyjechałeś?
Tarnowskie Góry, okolice Katowic.
Czym się zajmujesz, żeby to auto mieć ze sobą?
Pracuję w Polskich Kolejach Państwowych.
O proszę.
Jestem kierowcą. Wożę części między zakładami napraw wagonów.
Czyli, czyli na torach nie jeździsz?
A w ten sposób ja bardziej...
Nie, nie, jeżdżę pojazdem dostawczym.
Raczej po drodze? Okej.
Samochód jest z roku.
osiemdziesiątego siódmego. Silnikowo jest oryginał. Mhm. Zmieniona jest skrzynia, była czterobiegowa, jest pięcio.
Mhm. To mnie tak zastanawia w sumie, czy ten samochód jest, że tak powiem, w twoich rękach, czy w waszej wręcz rodzinie, familii od początku jechania salonu, czy to nie aż taki?
Nie, nie. To było tak, że mój brat sobie wymyślił, że chce mieć Golfa.
Mhm.
E, Ja miałem wtedy inne samochody. Chciałem sprzedać dwa swoje samochody, żeby kupić coś lepszego, nowszego. No ale brat potrzebował kombi, zamiana i no i został.
Okay. Został.
Czy uznajesz w tym momencie, że to auto jest skończonym projektem?
Nie.
A jeśli zrobisz rzeczy, które planujesz zrobić, to to auto zostanie z tobą na wieki wieków, czy prędzej sprzedasz? Bo wiesz, zostaje.
Tak, zostaje. Zostaje. To auto ma dożywocie.
Okej.
Jak się skończy projekt, tak kupię coś innego, a ten postawię w garażu. I
To w jakim stanie ty to auto jakby przejąłeś, czy jak je nawet zakupiliście? Nawet już pytam, czy masz jakieś fotki z tamtego okresu.
są zdjęcia, chyba z dwa zdjęcia jakieś mam.
Klasycznie gdzieś się tu. Mhm.
E, ja go kupiłem w sumie serię. Był tam jakiś poprzedni właściciel przed bratem, jakieś tam remonty karoserii robił, ale to było bardzo średnie.
Partyzancki można powiedzieć.
Tak, po czym no, ja go oddałem do blacharza i zrobił to, co jest aktualnie.
Mhm. Okej. A w ogóle czemu akurat Golf dwa? W sensie przypadkowo, stricte przypadkowo przez...
Przypadkowo. Jest, jest to przypadkowo. Ja miałem zamiar, tak jak mówiłem, sprzedać dwa swoje samochody, kupić coś jednego, takie typowe daily, bez żadnych tuningów i tak dalej.
Mhm.
Mhm.
E, pff, oddałem B M K w kombiku
I wziąłem Golfa tak naprawdę.
i wziąłem Golfa i
Mhm. Ale czyli początkowo też nie było planu, żeby go właśnie sprzedać jeszcze i...
były takie plany właśnie, żeby sprzedać to i drugi samochód, który został, ale trochę się nim powoziłem i No i został.
Mhm. Okej.
No to teraz nasuwa się pytanie, kto zaszczepił w tobie jakby tą chęć do ogólnie modernizacji samego tuningu samochodu?
Mm, w sumie to zaczęło się od skuterów. Motorowery, skutery i tak dalej, to się trochę bawiło w tym.
Mhm.
E, z samochodem to przez jakiś czas się grzebało przy Passacie przed tym autem.
Mhm.
A z Passatem tak zacząłem w sumie przez dwie koleżanki moje, Klaudię i Klaudię i Jadzie, i Jandę.
Czyli przez kobiety nawet.
<laughs> No i w sumie tyle.
I tak zostało w sumie do teraz.
I tak zostało, no po prostu się zaczęło grzebać dalej i dalej i dalej.
Mhm.
No a jeśli mowa przy grzebaniu, no to Adam, czy naprawiasz i grzebiesz przy tym samochodzie sam?
Tyle, ile jestem w stanie sam ogarnąć, co potrafię albo chcę się nauczyć.
Mhm.
Póki nie jest to coś, co może mi całkowicie to auto uszkodzić, nie uruchomić potem, no to jak najbardziej sobie coś tam grzebię z kolegą w garażu.
Unieruchomić, no.
Jedyne, co mnie zastanawia, no bo to jeszcze nie ma żółtych tablic. Czy tak by brniesz w tym kierunku, żeby to był już taki klasyk na żółtych tablicach?
E, Korci wrzucić między innymi przez te wszystkie ekostrefy i tak dalej.
Mhm.
Są takie myśli, ale zobaczymy, co z tego będzie.
Zacznijmy <laughs> o tym, co, o czym powinniśmy gadać, nie? O aucie.
Czyli o aucie i w sumie o serduchu. Mówię, że jest seryjna, ale co dokładnie tam jest?
E, zwykłe jeden sześć na gaźniku, wcześniej z czterobiegową, teraz z pięciobiegową.
Mhm.
Mhm.
I to na...
Benzyna
I to...
Kojarzysz, jakie tam konie to krzesało?
siedemdziesiąt chyba trzy.
To co tam konkretnie jest, żeby to zatrzymać? Te... Nie, nie chcę się wyśmiewać, siedemdziesiąt trzy konie jednak, nie?
E, tak. E, tak, e, no zatrzymuję <laughs> i to bardzo dobrze.
<laughs> Właśnie tak patrzę na ten rozmiar zacisku,
Jest tak, e,
Tak.
to...
zacisk jest z B M W E trzydzieści osiem siedemset czterdzieści chyba, z V osiem.
Mhm.
E, tarcze są z Leona Cupry R-ki trzysta dwadzieścia trzy milimetry na przodzie. No tył jest w sumie z Corrado G sześćdziesiąt.
Czyli mamy dość pokaźny zlep wszystkiego po
Zlepek,
Tak.
trochu.
że ktoś by mi powiedzieć
Znaczy się w przypadku Corrado, Golfa i tak dalej, no to plug and play, nie?
No to, to, to ta sama buda, nie? To nie, znaczy buda. Yy, płyta podłogowa powiedzmy, nie? Bo buda jest inna.
No tak, no przekładasz.
zwrotnicę i wszystko będzie i praktycznie to samo, można powiedzieć, no nie?
Tak, no tylko że po prostu największe w cztery na sto, nie?
Mhm.
Mhm.
No i zapoczątkowana jakby hamulców wymiana była od tego, żeby to fitowało ładnie w kole?
Znaczy się no właśnie przez to, że były plany na inne koło na ten sezon.
Głównie tak, nie? Mhm.
E, jak je przymierzyliśmy do tego auta, to hamulców poprzednich nie było w ogóle w tym widać. No, przez to leciał plan wrzucania większych hamulców.
No i jak przy kole, no to wspomniałeś, że tu mamy, w sumie mówiłeś o szerokościach, ale dokładna specyfikacja samego koła obecnie.
E, jest to Rotiform R sto siedemdziesiąt D T M-ki, siedemnastki, osiem cali szerokie, E T trzydzieści chyba.
Dobra, a teraz samo zawieszenie.
Jest to iRide z Amorki są na M T S-ie, a poduchy są od Mapeta.
Mhm. Czyli klasycznie w sumie.
Klasycznie.
Mhm.
Wyspa jest z najlepszego, z najlepszej strony internetowej AliExpress.
O proszę.
<laughs> Zabu- Zabudowę robił Kamil z Custom Dream Garage.
I widzicie, ktoś się nie wstydzi tego powiedzieć choćby nawet. Mhm.
Mhm. Dobra.
Pozdrawiam oczywiście Kamila.
A sprawa kompresorów, butli?
Kompresory są cztery dziewięć pięć od Tatechnik. Butla jest aluminiowa, szczotkowane aluminium od Tatechnik.
No powiedzmy, nie widzicie tego teraz, gdzieś tu nam Krzysiek postara się wkleić, no bo fotki tego masz z, z bagażnikiem i to wygląda dość fajnie, tylko że ja byłem święcie przekonany, że to jest, wiesz, jakiś kupowany nowy, niepasujący, ale dopasujemy pod Golfa, a nagle wychodzi, że takie coś było nawet i wyjeżdżając z salonu.
Tak, tak. Nie. Tak, no znaczy się, no takie informacje wyczytałem w internecie, no tylko że to są lata dziewięćdziesiąte, to raczej
Mhm.
Ciężko z internetem wtedy było.
za, z, ciężko zweryfikować, czy to jest prawda, nie?
Czy to była prawda, no?
Ale podobno tak właśnie to wyglądało.
Okej. To, to dość taki dobry easter egg, jak właśnie ktoś, wiesz, gdzieś tam siedzi w tych golfach dwójkach szczególnie, nie?
Albo nawet random stwierdzi, że pewnie to jest jakiś, wiesz, no, nowy pewnie jakiś bagażnik od auta, a nagle...
No wiesz, no te nowe też mogą być takie, wiesz, stylizowane na tamte lata, powiedzmy.
Tak, tak.
Na jeden event jechaliśmy ponad dwieście kilometrów ze znajomym, wrzuciliśmy tam zimne napoje
Mhm.
Mhm.
wyskokowe <laughs> i, i
Rozluźniające.
Dojechały zimne.
termometr, naprawdę termometr
Aha, no,
No.
wrzuciliśmy i on mi, wtedy było jakoś coś koło trzydziestu stopni na dworze, pełne słońce, a napoje były zimne, a term-, termometr pokazywał piętnaście stopni w nim.
Ej, Golfem jechałem chyba najwięcej sto dziesięć, <laughs> ale tak to jechałem dwieście osiemdziesiąt, oczywiście niemieckie granice, niemieckie autostrady. Całe dziesięć. Na widok samochodu bardzo dobrze, na mnie nie wiem, jak pokazuje dupę.
no. Przejdźmy do przodu. Lampy. Coś jest przód zmieniane?
Tak, bo on był na pojedynczych.
Okej.
Jest grill na cztery lampy jakby.
Czekaj, żebym dobrze zrozumiał, <clears throat> Golf mógł, znaczy on mógł wyjść po prostu jakby z samym jednym kloszem.
Tak, one orygin-, tak, one były tak jakby dwie lampy i cztery, nie?
Mhm.
No to jest teraz założony grill na cztery lampy, mimo że dalej jest w garażu ten no, pojedyncze.
Mhm.
A w kwestii tych celowników na lampach, to jest fabrycznie, czy...
Nie, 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 to są lampy jak, nawet nie wiem co to jest za firma. Na Allegro zamówione, kliry trochę przyciemniane, bo chciałem, żeby troszkę
Mhm.
Mhm. Ale to jest po prostu właśnie ten y, taki krzyż wstawiony, czy...
nowsze to było. Tak, to było oryginalnie. W sensie tak, tak te lampy kupiłem, one
Mhm.
Okej.
normalnie mają wszystkie tam homologacje i tak dalej.
Kwestia przodu? Same zderzaki, dokładki.
Zderzaki są oryginalne, kierunki są po prostu białe zamiast pomarańczowych. Dokładka jest z G T I K przedliftowego, z wąskich zderzaków.
Mhm. Mhm.
Niestety troszkę ciężki temat jest dorwać tych, co są bez e, tych sierpów.
Mhm.
Przez co ja mam tam podsierpy, przez to jest troszkę za szeroko.
Mówimy o tej jakby końcówce tam, gdzie jest...
Tak, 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 tak. No, ale nie chcę po prostu sierpów tutaj wrzucać, ani żadnych takich.
Mhm.
Jakoś mi to nie siedzi w tym aucie.
Okej.
A no dokładka jest oryginał Volkswagenowska, nie jakieś tam Chińczyki czy coś takiego, tylko to jest w stu procentach oryginał.
Mhm. I one tak, bo jak tak zwróciłem uwagę, ona jest taka jakby wygięta lekko, nie?
No przez lata swoje, nie?
Ale właśnie, właśnie miałem pytać, czy to jest kwestia właśnie, nie wiem, przywaliłeś coś i ona się tak wygięła?
Nie, ja już je tak kupiłem tą dokładkę.
Okej.
Słońce, pogoda.
Słońce, pogoda, no, bo on był na sierpach ogólnie, on miał sierpy i miał te listwy po bokach, no to też tego się pozbyłem.
Okej. Mhm.
<clears throat> On miał, on miał po bokach, tak.
No właśnie, bo w sumie jest, jest clean total. Czyli jak, jak na Niemca powiedzmy przystało i ich to jakby no German style po prostu.
Tak, no bo były, były normalnie wszystko było, ale ja chciałem, żeby to auto takim właśnie clean, żeby pozbyć się takich w pewnym sensie niepotrzebnych rzeczy, jak dla mnie niepotrzebnych.
Mhm. Poprawiłeś dla siebie fabrykę, można powiedzieć.
Tak.
Co rozwalasz?
Yy, Hondę.
Okej, co zostawiasz na jedną noc?
Opla.
I na zawsze zostaje Fabia.
Tak.
Okej.
Alfa zostanie na jedną noc.
Mhm. Na zawsze co?
E, tak, e, na zawsze M trzy.
Okej. Czyli jednak jednak B M W zostawi.
A jednak B M W. Jednak B M W. A Merce-,
Zobacz, a, a, a tak
Jednak.
Mercedes, Me-,
jechał.
Ale dalej to
Mercedes
<laughs> I
Niemiec, nie?
kasacja.
Mercedesa rozwalasz, dobra.
Mercedes na jedną noc.
Mhm.
Mhm.
Jeden dzień. E, McLaren kasacja, a Ferrari zostaje.
Uch.
Okej.
To klasycznie. Wy dajcie znać, jeśli wybieralibyście podobnie lub inaczej, dajcie znać w komentarzach, a my lecimy sobie dalej.
Tył chyba możemy, nie? Omówić. Tam coś wspominałeś o lampach.
Mhm.
Jak dobrze kojarzę?
Tak, lampy są cleary Lucid, czy jakoś tak to się...
To chyba mocno rar temat już, nie?
Yy, pomału się robi takim troszkę rarem, ale jeszcze dalej są dostępne i w takich rozsądnych yy, pieniądzach.
Czy rozsądnych, można powiedzieć, pieniądzach?
Okej.
Także to jest jeszcze...
Tutaj lotki nie mamy.
Lotki nie mamy, są plany, żeby coś tam, bo jednak przód już się porobił troszkę taki agresywniejszy, a tył jednak jest taki...
Agresywniejszy.
Smukły.
Czegoś brakuje.
Delikatny po prostu, nie?
Ale tylko lotka, nie mówimy tu o jakichś o dyfuzorach, coś takiego, tylko, tylko jakaś smukła loteczka.
Nie, nie, nie. Bardziej celuję, żeby tam wrzucić mu tą dolną lotkę tak zwaną. To jest, ona nie jest u góry nad szybą, tylko pod szybą,
Pod szybą.
A, pod szybą, no, no.
na dole, tak jakby w połowie klapy, nie?
Czyli tak jak mniej więcej były w maluchu, nie? Te takie nad, nad tymi wylotami.
Tak, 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 coś, coś w tym stylu.
Okej.
No zobaczymy, co z tego będzie, no trzeba znaleźć po prostu, nie? Bo to też jest, też jest właśnie temat, że trzeba szukać.
No też z dostępnością pewnie już jest problem.
Jeśli chodzi o tylne zderzaki, to też jest seryjny zderzak tak jak z przodu? I tam nic nie było modzone, dokładane i raczej nie będzie.
Tak. Nie, to jest oryginalne w planach. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam e, plany wrzucać zderzaki z Bistro. E, taka wersja Golfa.
Mhm.
To jest dalej wąski zderzak, tylko że w kolorze.
Mhm.
One są tak jakby w pół kolor, nie?
A, no dobra, no.
Ta listwa szeroka, co idzie przez środek, zostaje czarna, a góra i dół jest w kolorze samochodu, nie?
Mhm.
I tak samo lusterka też chce kolor, żeby jak najwięcej białego do tego.
Okej. Czyli wszystko właśnie białe, idziesz w takiego białego kruka.
Tak, chcę jak najwięcej białego do te auta zrobić, żeby taki clean, nie?
To jak
Mhm.
Całkowicie.
jesteśmy przy lakierze, to w sumie no mam tą sklerozę, więc nie wiem, czy o to zapytałem, ale lakier był w jakikolwiek sposób ruszany, poprawiany, odświeżany, malowany, no wiesz, ma to swoje lata.
Znaczy się pierwszy właściciel go robił, cały czas to auto jest oryginalnie białe. Poprzedni właściciel przed moim bratem to robił, e, to też teoretycznie naprawiał. Nie wiem, ile tam z tego było.
Mhm.
Ja to oddałem do blacharza.
Mhm.
Mhm.
E, pozbył się tam różnych fragmentów rdzy i tak dalej. No i pomalował to z powrotem na biało.
Mhm.
Były plany na inny kolor, tylko że ten kolor, który mi się podobał, bardzo dużo dwójek się wysypało w tych kolorach. I stwierdziłem, że zostanę przy oryginale, co jak dla mnie jest troszkę takim plusem, bo jak na eventy jeżdżę, to mało jest w ogóle białych dwójek, nie?
Więc warto być dalej tym wyjątkowym, można w sposób
Mhm.
Tak.
taki powiedzieć, nie? To jak reakcje ludzi. Czy to stacja paliwowa, market, wiesz, na drodze samej.
Bardzo pozytywnie ludzie reagują na to auto, jakieś tam okejki pokazują. Na, nieraz jechaliśmy na jakiś event, to ludzie tele, z telefonem nagrywali moje auto po trasie.
Mhm.
Fajne reakcje są na ten samochód. Jedyne co to czasem ludzie, którzy tam mniej więcej ogarniają temat samochodów, no to o hamulce między nie pasuje im, bo po cholerę taki hamulec.
Mhm. Że za duże, że po co takie auta, przecież tu nie masz trzystu koni i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak. Tak, no na grupach Volkswagena na przykład, że niezależnie jaki wielki silnik, to wystarczyłoby tam z innego samochodu mniejsze hamulce, bo to auto jest lekkie, coś tam, coś tam. Mi nie zależy po to, żeby to auto hamowało jakoś Bóg wie jak mocno, tylko że to ma raczej wyglądać, żeby no jednak koło jak mam mieć na tarczy, która ma dwieście dwadzieścia milimetrów.
Mhm. To ma wyglądać bardziej, nie?
To wtedy będą mówić, o Jezus, ale małe hamulce, nie?
No więc właśnie, a tak przynajmniej to jakoś się chowa, mi się to, e, mi się to podoba po prostu, tyle.
No o to chodzi w tym wszystkim.
Tył mam w planach kiedyś zmienić na większe, bo dalej jest malutkie, nie?
No to my co? My wrzucamy się do środka. <laughs> Nie przez faldach, jak to było w Twingo w poprzednim odcinku, ale normalnie przez, tu normalnie przez okno.
To, to przez okno. <laughs> Albo przez drzwi.
Wspomniałeś, że będzie obszywane, ale obszywane to, co jest tu, czy masz inne fotele i kanapy do obszywania?
Tak. E, kanapa zostaje ta, co jest, boczki zostają te, co są.
Mhm.
E, plany są, fotele mam w garażu e, Recaro.
Golfa trójki. Raczej w starym stylu tam będzie w planach, zobaczymy, czy taki materiał będzie dostępny u tapicera, który będzie to robił, ale w planach jest jakiś gruby welur, coś w tym stylu, jasny, szary kolor, jaśniejszy od tego, co jest aktualnie.
Mhm. Taki mysi po prostu, coś takiego, nie?
Tak.
Co jest jeszcze tak naprawdę, no Mariusz, co ci się rzuca, jak patrzysz na środek?
No mi się rzuca jeszcze kierownica bardzo, bo jest taka mocno z epoki.
Właśnie.
To jest kierownica tak jakby w sumie no name.
Mhm.
Mhm.
W pewnym sensie, nie wiem, można to nazwać repliką albo coś w tym stylu.
Ale ona jest wykonana z plastiku.
Plastik. Plastik. Kierownica jest plastik, jest to w sumie <laughs> AliExpress.
Mhm.
Mhm.
Okej.
Zrobiona na biało, no tak jak mówiłem, to auto ma mieć jak najwięcej białego koloru w sobie, także kierownica, gałka zmiany biegów, biała.
Mhm. Fajnie, fajnie się właśnie to komponuje, właśnie z całokształtem tego auta.
I mega się wyróżnia od razu, jak się patrzy
Tak.
No jest coś innego.
na środek samochodu. No i słuchaj, mówiliśmy tutaj jeszcze będąc wewnątrz, no to tak, no klimatyzacji brak.
Nie.
Radio mówi, że jak jakąś <laughs> stację się znajdzie, no to działa, więc tak
Ale klimat.
Znaczy się nie, radio jest e, normalnie z, tam z U S B, jakimś AUXem, to jest Pionier czy coś takiego.
naprawdę... Mhm.
Nagłośnienie mam e, cztery głośniki Herca, e, siódemki albo ósemki, maleńkie.
To bardziej jakby... Mhm.
Mhm.
To jest po to, żeby w ogóle coś włączyć, żeby na trasę jakoś mi nie zależy na tym, żeby to grało Bóg wie jak.
Żeby troszkę umyliło po prostu tą drogę, nie?
Z racji, że ten wydech jest taki dość głośny, no to muzyki prawie w ogóle nie włączam, bo to nie ma sensu.
Mhm.
Chyba że jeżdżenie z niską prędkością po mieście, no to wtedy coś słychać, ale tak to nie.
To tak.
Okej.
Być może kiedyś wrzucę coś lepszego do grania, żeby jednak móc włączyć sobie na dłuższą trasę, tak jak jeździmy na przykład na te eventy nad morze, czy coś, no to jednak przydałaby się jakaś muzyka, nie?
Mhm. No chyba że faktycznie zmienisz ten wydech i dodasz tam trochę wyciszenia, no bo w tym momencie tam jest tak naprawdę tylko końcowy tłumik i, i tyle.
No tak.
Tak, bo no idzie pusta rura od samego początku do końca, końcowy założony z G T I K.
No właśnie. No i jak wspominałeś, jest to na gaźniku, więc tu, tu nie trzeba mieć
Strzela.
Marchewka.
programu i wgrywać, że tak powiem, strzału, bo program jest dosłownie ten, co siedzi za kierownicą i tyle.
Nie, tutaj marchewa idzie, także tak.
Zależy jak śrubką przekręcisz, nie?
Tak, to, to.
To jest...
Tak, no jak w maluchu.
No.
Jeszcze w kwestii, takiej jak wspominaliśmy to o rar tematach, no to sam nam napomnieliśmy, też w sumie nie wiedzieliśmy, no to owiewki.
Tak, nie pamiętam, co to jest za firma.
Jest chyba tam wytłoczona, ale coś nie, nie widzę stąd, tak szczerze.
Prio Repertor, jakoś tak.
Bardzo rarytas.
No, jeżeli dobrze mi internet pokazuje, to chyba jest jeszcze jakiś jeden albo dwa golfy w Polsce na tym. Jak szukałem w internecie, to znalazłem chyba jedne do kupienia.
Mhm.
Nie pamiętam jaka cena, ale wysoka. Zdobyłem je w sumie przez kolegę Bartka.
No i słuchajcie, ktoś może pomyśleć, o Jezus, owiewka, no ale sam Adam nam mówił, że w drodze na autostradzie czy gdziekolwiek Kurde, no nie masz
Jest zupełnie inna jazda.
No właśnie, bo to znowu się sprowadza do tego, że te auta nie miały klimatyzacji.
klimatyzacji.
No jakoś trzeba było sobie radzić.
W lecie ciepło, w zimie zimno.
Trzeba było sobie jakoś radzić, prawda? No to zamkniesz okna, no jednak...
No, na trasie przy zamkniętych szybach, no to można się udusić, jak się w lato jeździ, przy otwartych ma łeb urwać, a
No właśnie o to chodzi, nie?
No właśnie.
tak otworzę do uszczelki, która jest w tych e, owiewkach,
Z tego wiek.
Mhm.
to jakieś powietrze wlatuje, ale nie wieje tak, żeby się, żeby łeb miało urwać, a jednak e, jest czym oddychać, nie?
No nie dudni, nie? Czy... Mhm.
I nie, nie robi się gorąco w tym aucie.
No tak, bo tutaj z tyłu, tak teraz zerkam, tylnych szyb masz, nawet nie masz możliwości uchylić.
Nie, bo było takie coś w golfach, ale jest to też taki dość spory rarytas, ciężki temat do ogarnięcia, a jak jest do ogarnięcia, no to na tyle wysokie
Mhm.
Ceny.
koszta, że no
Lepiej sobie odpuścić.
wolę inne rzeczy ogarnąć w tym aucie niż, niż wy...
Mhm. Pierdołami się zawsze można zająć kiedyś.
Tak, tak.
Jak już będzie brakować, wiesz.
No jak już będę miał więcej skończone, no to
To wtedy przyjdzie czas na te drobnostki, w cudzysłowie można tak powiedzieć, nie?
tak, dokładnie. Najpierw muszę zrobić to, co jest bardziej widoczne.
A kojarzysz plus minus średnio, ile w takim bądź razie w sezonie pokonujesz kilometrów?
Mm, sporo. No bo no będzie.
Powiedzmy dziesięć tysięcy kilometrów?
Zrobi. No bo na eventy no to zazwyczaj jest tak po trzysta,
Całkiem sporo.
Mhm.
dwieście, trzysta w jedną stronę.
Pytam dlatego, że mówisz, że pokonujesz sporo kilometrów, więc wiele znaków po drodze mijasz, na ruchu musisz się znać. No i wspominam o tym, no bo przejmie... <laughs> Adam się już uśmiecha, <laughs> a ja przenoszę nas do quizu na prawko, który będziecie mogli zobaczyć na naszym TikToku i po części też na Instagramie, więc tu was odsyłamy, a my sobie polecimy z jeszcze z jakimiś pytaniami i w sumie rodzinka, znajomi.
Dobra. <laughs>
No właśnie.
Tamte nawet gagatki, co są za tobą, jak reakcje tych najbliższych?
E, oni mają równie pojebane myśli w temacie samochodów, sami jeżdżą porobionymi furami, także pozytywni ludzie. Cały w sumie Luxtens jest dobre samochody. Każdy ma na powietrzu furę,
Mhm.
Mhm.
także normalne podejście. Rodzina, jak to moja narzeczona powiedziała, dopóki mamy za co zjeść i za co żyć, to ma wyjebane w to, co wkładam w samochód.
Żyć? Czy możesz to robić?
Czyli możesz robić, nie?
E, tak, mama jest bardzo pozytywnie nastawiona na to, tata też. To jest tak, ludzie mieli kiedyś golfy, a golf, nie? A teraz te golfy rosną na cenie i to dość szybkim tempem, bo jeszcze jak tego zdobywałem, no to za dwa trzy tysiące dało się kupić taki jeżdżący, co trochę trzeba było włożyć, żeby to jakoś wyglądało, ale jeździć jeździły, a teraz no to tak bez dyszki.
Mhm. Tak. Mhm. Nie podchodź, nie?
Do takiego trupka, nie? No,
No
I kto, i
no to.
to da się oczywiście kupić tańszego, no ale to jest przynajmniej.
wiesz, dołożysz drugie tyle jeszcze, powiedzmy, nie?
No.
Jak ktoś powie Golf dwójka, nie? <laughs> No właśnie.
To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Tobie, Adaś, dziękujemy za wzięcie udziału, dziękujemy za przyjazd.
Dziękuję. Dzięki.
Zanim Ci wręczymy nagrody, pytanko, jak było
E, wesoło.
<laughs> Okej.
<laughs> Wesoło, bardzo fajna impreza, atmosfera.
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 O, imprezę to chłopaki za kamerami kręcili, tak?
E, tak, nie, całkiem, całkiem fajnie, naprawdę fajnie.
Monsterki tam wleciały grubo. <laughs>
Tak, żeby mieli siłę chłopaki wracać.
Tak.
I przechodząc do meritum.
No jeszcze nie, poczekaj.
Do meritum zaproszeń.
Do meritum zaproszeń, tak, to trzeba podkreślić.
Wybrnąłem.
E, kogo byś chciał ewentualnie do nas tutaj zaprosić na następny, wiesz,
Mm, tak, najlepiej wszystkich chłopaków z Luxa. E, wymienię, tak, e, od razu grupowo
Grupowo was odwiedzimy może.
lista?
powiem, ale mogę powiedzieć kogo. Jest to Arek, Bartek, Radzio, e, Papież, Ślimak. Chyba wszystkich wymieniłem, nie?
Papież i ślimak.
A, jeszcze Kuba. Tak, przepraszam, jeszcze Kuba. Kubuś, przepraszam, nie zabijaj mnie.
<laughs> Oj, będzie przerąbane.
Tak, no jest pa pa parę fajnych furek, warto pooglądać.
Rodzynek, rodzynek. No to ogólnie tak, ty wracasz, dajesz chłopakom znak, że są nominowani, my się do nich będziemy odzywać. Mamy terminy już trochę jak na Narodowy Fundusz Zdrowia, ale się wyrobimy.
Dobrze.
I to na kolana.
Tak, <laughs> dokładnie.
<laughs> Coś, coś co inside joke.
Fajne furki, także
Także będzie o czym pogadać, więc my się do chłopaków będziemy odzywać. No i teraz już to meritum, meritum
To fajniejsze. Statuetka za wzięcie udziału.
za wytrwanie.
dziękuję bardzo. Super.
Jedna, która na półce będzie ci przypominać o tych chwilach i odcinek poza tym, pierwsza.
Pierwsza. Pierwsza jaka będzie. Także bar bardzo fajne, dziękuję bardzo.
No to tym bardziej yy, czujemy się wyjątkowo. Yy, nie wiem, czy pierwsza, czy jedyna koperta w twoim <laughs> życiu, ale od nas też ją wręczamy. No i co? No klasycznie, znajdujemy się King Auto Spa. Chłopakom dziękujemy za umożliwienie, a ty będziesz mógł w okolicach naszych przyjechać, skorzystać z usług. W temacie już hamulce wymieniłeś, ale gdybyś coś może działało jednak z wydechem, bo chciałeś
Super.
Z tyłem i z tyłem ewentualnie, to co wspominałeś.
zmieniać z tyłem, no to G P Card Customs, tam też od Wojtka voucher.
Super.
No i co? No takie auto, tak jak powiedziałem w odcinku z Twingo, ono było niebieskie i się wyróżniało na trasie, twoje jest białe i fajnie by wyglądało w górach, więc od nas w kolaboracji z Tuning Kingsem dostajesz złoty bilet na Mountain Hest w przyszłym roku.
Super, dziękuję.
Jeśli będziesz chciał się wybrać, znaczy czy będziesz chciał, masz bilet, więc wybierasz się po prostu, byle pogoda
Bardzo fajnie.
Mus, musisz
dopisała.
Jasne.
Tak.
przyjechać, już nie masz wyboru, słuchaj.
Bardzo, bardzo, bardzo chętnie.
Więc jeśli nie byłeś, a chcesz pojechać, to dosłownie masz na to wjazdówkę przy tej kolaboracji.
Breloczki, naklejki.
Bryloczki, naklejki.
Stricte od nas.
Tak.
Super, dziękuję. Bardzo miło.
My wam.
My również dziękujemy przede wszystkim za, za wzięcie tutaj udziału, nie?
Tak. My dziękujemy, że chciałeś do nas przyjechać, że to może nie była miła droga takim samochodem, ale że pokonałeś tą drogę.
Nie, bardzo fajnie się jechało.
A, ty jednak się bardzo fajnie. Widzicie, do nas warto przyjechać, przyjemnie się jeździ.
Jest miło, jest fajnie.
Tak.
Śmiesznie, wesoło.
Będzie miło, jak wy też zostawicie lajka, subskrypcję, jakiś komentarz.
Jak wy tego nie zrobicie, mówię do chłopaków za kamerą, to zatukę.
I wy też. Chłopaki, jest ich tu dwóch, to komentarze. Jak będą dwa komentarze, to znaczy, że oni spełnili tą misję. No i co? Zostawcie komentarze faktycznie, dzwoneczki, subiki i będzie nam miło. No i widzimy się za dwa tygodnie.
Cześć.